Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Zbigniew Gołasz. Zapraszam Państwa do oglądania pierwszego odcinka z cyklu Eksponat Miesiąca. Jest rok 1919. W Paryżu odbywa się konferencja pokojowa. Artykuł 88 podpisanego 28 czerwca traktatu wersalskiego przewidywał przeprowadzenie na Górnym Śląsku plebiscytu, głosowania ludowego, w którym obywatele mieli się wypowiedzieć za tym, czy chcą przyłączenia do Polski, czy też do Niemiec. W efekcie już rok później, w styczniu 1920 roku, na Górny Śląsk przybywają wojska międzysojusznicze składające się z oddziałów włoskich, francuskich i brytyjskich. Oddziały te przybyły celem zapewnienia bezpieczeństwa ludności zamieszkującej obszar plebiscytowy, a także Międzysojuszniczej Komisji Rządzącej i Plebiscytowej, która sprawowała władzę na tym terytorium. Wojskami tymi dowodził generał Jules Cartier, a ich siedziba mieściła się w Gliwicach. Plebiscyt odbył się 20 marca 1921 roku, natomiast wojska sojusznicze stacjonowały na Górnym Śląsku do roku 1922, kiedy zapadła ostateczna decyzja o przebiegu granicy na Górnym Śląsku pomiędzy Polską a Niemcami. Eksponatem miesiąca w kwietniu jest ten medal. Jest to francuski medal Górnego Śląska, przyznawany żołnierzom francuskim stacjonującym na terenie Górnego Śląska co najmniej przez 3 miesiące. W 1923 roku we Francji zostało utworzone Stowarzyszenie Przyjaciół Medalu Górnego Śląska, w skład którego wchodzili żołnierze odznaczeni właśnie tym medalem. To był program Eksponat Miesiąca. Zapraszam Państwa w przyszłym miesiącu na kolejny odcinek z cyklu. Dziękuję bardzo.